Halo, halo, witam serdecznie w piątym odcinku z serii Diablo cztery D L C Vessel of Hatred. Może pamiętacie, ostatnio zwiedziłem taką oto lokację, nowe miasto, Doki Kurast. I teraz mamy nową misję, czyli Niepomni Ocalali. Chyba muszę się dostać do jakichś dungeonów z naszym sojusznikiem Eru. Z tej oto strony Archiwum Szaleńca.
Uff, znowu to ohydne zepsucie. W takim razie Neyrella na pewno tu była.
O, jaki design lokacji, znakomity. Kostur Ormusa, nadgryziony zębem czasu metalowy kostur.
To mi wygląda bardziej na kryjówkę szaleńca niż na archiwum.
Jego skomplikowane zdobienia pokrywa gruba warstwa kurzu.
Uwierzysz, jeśli powiem, że było jednym i drugim? Musiała czegoś szukać. Rozejrzyj się.
Wola Kalima. Ze zniszczonego korbacza emanuje nikła magia. Wygląda na to, że ktoś próbował go naprawić. Nabazgrany manuskrypt. Miejsce to było tonącym statkiem, a Ormus szczurem chowającym się na jego dnie. Szaleńczą ucztę w Travincal było czuć od horyzontu do horyzontu. Skręcała każdego biedaka złapanego w jej pole przyciągania, aż rzecz jasna nadszedł Gidbin. Ormus dał mu życie, statek przestał tonąć. Będą jeszcze jakieś dodatkowe poszlaki, stronica poplamiona ichorem. Stronica opisująca dokładnie pobyt Mefista w więzieniu pod Travincal. Ze strasznymi szczegółami opowiada o ostatecznej porażce tego więzienia i zupełnym chaosie, który nastąpił. Na marginesie rozpoznajesz pismo Neyrelli, nie powtarzaj ich błędów. O! No to mamy mutantę nowego rodzaju.
Mam mało energii.
Oczywiście musiała być pułapka. Jeszcze trucizna na każdym kroku. Niedobrze. I wszyscy? Do kogo należy, należały te archiwa?
Do starego przyjaciela imieniem Ormus. Gdy go poznałem, byłem zaledwie chłopcem. Szukałem złomu w ruinach, wtykałem nos gdzie nie powinienem. <laughs> A on był wioskowym głupkiem. Przyłapał mnie na podkradaniu z jego zbiorów. Spuścił mi lanie i powiedział, że przypominam mu jego samego w tym wieku. Teraz jest już gdzieś indziej, ma tam ważniejsze zajęcia.
Taki głupek i takie archiwa posiada. Posiadał. We wszystkich tych księgach mowa o miejscu zwanym Travincal.
Travincal? Po co miałaby się tam udać?
Znalazłam jej notatki. Chyba miała nadzieję czegoś się tam dowiedzieć.
Dowiedzieć. Travincal to miejsce najkrwawszej katastrofy Zakarum. Oszalała, jeśli zamierza się tam udać. A ty tym bardziej, skoro chcesz podążyć za nią. Wolę nie myśleć, jak świadczy o mnie to, że wybiorę się tam z tobą. Jeśli mamy przeżyć, będziemy potrzebować pomocy. Łaski światłości. Chodź. Na południe stąd jest miejsce odprawiania rytuału. Wiem, którego ducha wezwać. Jeśli się nam poszczęści, może nawet odpowie.
No dobra, czyli misja załatwiona. Mamy jakiś dodatkowy punkt umiejętności. Hmm, w co warto było jeszcze podejść? Może tędy. Zyskujesz ukrycie i nieustępliwość na pięć sekund po użyciu klona cienia. Dobra, ja często z tego korzystam. Mogę to wykorzystać? Come on. Um, a może już mam? Nie jestem pewien. Nie, to wszystko już było dodawane. Hmm. pięć na pięć, już więcej nie zrobię. Zatruci wrogowie zadają obrażenia zmniejszone o pięć procent. Bardziej pasywna kwestia. Nie wiem, czy to jest aż takie potężne tędy. Trująca pułapka. Dobra, zobaczymy z pułapek, niech będzie. I muszę się wydostać. Jeszcze jakaś księga, czy ja to czytałem? Księga ciąży ci w dłoni, na jej kartkach zebrana jest wiedza tajemna dotycząca natury magii Skatsim. Kilka rozdziałów wyrwano. Okej, chyba tyle. A więc wychodzimy. No, myślę, że dungeon będzie jednak trochę większy, ale okazuje się, że muszę się dostać w zupełnie nową lokację tędy. A co się jeszcze dzieje? E, zbierano tu i spisywano wiedzę. Ja chyba wszystko już zobaczyłem.
Kłamczucha.
Naprawdę! Spojrzał mi prosto w oczy, a potem pobiegł do dżungli.
Okej, jeszcze jakieś nowe rozmowy. A co się jeszcze dzieje w mieście?
Hmm, cóż, Wekukę wszczęła bójkę z Velio, a Obawu przyłapano na całowaniu Ciutumy. Och, i Uchok mówi, że prawie schwytał lwa.
W Nahantu nie ma lwów, ime. Rozsiewaj dalej te plotki, a może dzieci ci uwierzą.
He, trochę głupia sprawa, że nie ma jeszcze żadnych misji pobocznych, muszę przyznać. Niby ma ich być trzydzieści pięć, ale do tej pory żadnej nie było. Może się to zmieni za jakiś okres, ale myślałem, że w takim mieście coś by się rzeczywiście znajdowało. A do tej pory nic podobnego. Dobra, w takim razie będę się skupiał na głównej historii. Niech wam będzie twórca. Co my tu jeszcze mamy? Szukam materiałów. Jakieś enty, czy tam drzewce. Dzikodrzew? Też nie przypominałem sobie podobnych wrogów. Ciekawa sprawa. No i to już w sumie granica lokacji. Larwę. No to bardziej powolne. A tędy? A, wydaje mi się, że to mogą być jakieś, nie, misje poboczne. Lokacje wyglądają dosyć charakterystycznie. Jakby, nie wiem, palili kogoś na stosie. To jakieś dodatkowe piwnice? Nie, to raczej nie będę sprawdzał. Tak biegam w sumie dookoła, jeszcze patrzę, czy może będą jakieś, nie wiem, misje poboczne. Czasami są w sumie ukryte po otwartym świecie, więc wolę sobie pozwiedzać na szybko.
Mam mało energii.
Ale żadnych misji w sumie nie widać w okolicy. Tędy, stos zwojów. Lista rycerzy poległych podczas oblężenia piekła.
Modlitwy do zmarłych męczenników o siłę i odwagę. Okej.
Plaga szumowin. Pomóż mi się jej pozbyć.
O, szumowiny. Muszę je załatwić, nie ma innej opcji.
Potrzebuję więcej energii.
Dziękuję. Czy teraz możesz posprzątać ten bałagan? To miejsce miało być uświęcone, a stało się warzelnią tej breni przygotowywanej przez szumowiny.
Co to w ogóle jest? To zada jakieś większe obrażenia. Jezu Chryste, zaraz zginę. Dajcie spokój mi w ogóle, ja nie mogę. Nie spodziewałem się aż takich obrażeń. E, chyba więcej już nie będzie żadnych materiałów kluczowych. E, dobra, jesteśmy koło ważnej lokacji jakiegoś pomnika. Jakiego ducha wzywasz?
A, nie możesz go kojarzyć. Trzyma się na uboczu.
Okej, czym są szumowiny?
To zagubione dusze upojone toksynami z dziczy. Zazwyczaj to podróżnicy z odległych krain, którzy nie mają pojęcia o tym zakątku sanktuarium i nigdy nie próbowali go poznać. Wykorzystują dżunglę na swoją modłę. Przekształcają jej esencję w trucizny. Bez przerwy biorą i biorą. Uważaj, by nie wypić tych ich naparów. Możesz się uzależnić tak jak oni.
No tam były całkiem spore obrażenia od tych oparów. Czy muszę przygotować coś jeszcze?
Nie, już dużo zrobiłaś. Oczyszczając to miejsce, oczyściłaś siebie. Teraz wystarczy połączyć się z duchami.
Jestem w gotowości.
Heni, oiso, hana, wichaczo, akarat!
Kimże jesteś, żeby prosić mnie o taki dar?
Znasz mnie, wielki duchu. Jestem Eru, Nestor spirytystów z Nahantu, wierny strażnik Królestwa Duchów i twój oddany sługa.
Powstań, Eru. Nie potrzebowałem sług za życia i nie potrzebuję ich teraz. Powiedz, dlaczego pragniesz tego daru?
Udajemy się do przeklętego miasta Travincal, by ocalić przyjaciółkę. Jest w wielkim niebezpieczeństwie.
A, moje dziecko. Masz szlachetne intencje, ale wzięcie na siebie roli Zbawiciela prowadzi jedynie do poczucia rozczarowania i rozpaczy. Jeśli nie dasz jej siły, aby mogła ocalić się sama, tylko odwlekasz stratę. Ale tyle mogę zrobić. Użyczę ci mojej światłości, aby rozświetlić drogę w mrok Travincal. A być może zmądrzejesz do czasu naszego następnego spotkania. Eru, Seuni Hupatik.
Ten duch mnie znał?
To masz prawdziwe szczęście. Nie musisz udowadniać tyle, co przeciętny pielgrzym. Dał nam ochronę przed zepsuciem pustowników. Lepszej szansy mieć nie będziemy. Spotkajmy się pod Travincal.
Hmm, dobra, czyli misja załatwiona, sięgnięcie za osłonę. I tędy mamy Travincal, migoczące światło, jasna sprawa. No, no dobra, misja w sumie poboczna załatwiona. W takim razie może jeszcze warto było przejść na jakąś, nie wiem, bardziej poboczną eksplorację. Co się dzieje?
Czuję się, jakby w moich żyłach płonął ogień. Czy to ona?
Dobra, poszedłbym na jakąś, nie wiem, eksplorację świata. Mamy studnię leczeń, może jeszcze jakieś poboczne tereny, zaraz zobaczymy. Travincal, nie wiem, na kolejny materiał zostawię może. To może być jakaś dłuższa misja, znając życie.
Potrzebuję więcej energii.
Gdzie my schodzimy? Jakieś naprawdę bardzo mroczne lokacje. Ale od razu sobie trochę przekspimy.
Te pioruny były dosyć mało przyjemne. Zadawały spore obrażenia, trzeba zwracać na to uwagę. No to jakaś mniej bezpieczna lokacja. Tu wrogowie naprawdę dużej ilości, już walczymy od dłuższej pory.
Potrzebuję więcej energii.
Dobra, mamy jakieś fajne materiały. Zobaczmy, czy coś zebrałem rzeczywiście godnego uwagi z lepszymi statystykami. Coś tam rzeczywiście mamy, jakieś lepsze torso. Może być. To chyba mamy jeszcze jakieś wyzwanie nieopodal, na czerwono jest zaznaczone coś. Okej, może warto było zobaczyć, zaraz sprawdzę. Dobra, spróbujmy, jest jakieś wyzwanie rzeczywiście. Oblężona karawana. O co w tym chodziło? Zgładź wrogów. A, teraz dopiero misję rozpoczynam. To muszę chronić tej bohaterki, ona też ma jakiś pasek zdrowia dodatkowy. To nawet kilka jest tych osób do obrony. A i mamy też pasek, ile wykonaliśmy. Po prawej stronie jeszcze minuta, niecała.
Potrzebuję więcej energii. Potrzebuję więcej czasu.
No to nie jest takie proste, mówiąc szczerze. Znaczy ja przetrwam, ale ci więźniowie też ciężej. Dobra, daliśmy radę. No i mamy jakieś skrytki. O, było warto. Dobra, co ja zabrałem? Lepsze buty. Jakaś inna maska. Dobra, może być. I tu jest główna historia. A to już więcej chyba nie będzie. Tak idę na jakąś poboczną eksplorację, szukam, czy jakieś misje poboczne może by się znajdowało, ale to jest bardzo rzadkie akurat.
Potrzebuję więcej czasu. Nie jestem jeszcze gotowa.
Ajajaj, ja zapomniałem o wierzchowcu, kurde. I to przez dłuższy okres. Mogłem już podobnie eksplorować. No trudno. Za pierwszym razem w sumie warto tak bardziej szczegółowo pozwiedzać. Dobra, jestem już w okolicy odpowiedniej. To jakieś już bardzo niebezpieczne tereny na czerwono zaznaczone na mapie. To może być jeszcze bardziej jakoś niebezpiecznie, z tego co widzę. Krawędź nicości. Ja chcę przejść na eksplorację świata, żeby tak zobaczyć sobie, jak się świat prezentuje. Może też jakieś misje poboczne byłyby w okolicy. No to nic nie widać. Gdzie są w ogóle zadania poboczne w tej grze? W dodatku.
Potrzebuję więcej czasu.
A, czyli lokacja zablokowana. To jest jakaś, nie wiem... Jakieś wielkie miasto z tego co widzę. Chyba poblokowane z każdej strony. I nic tu nie ma. Dobra, to jeszcze tak niby zjechać. Nie wiem, czy to jest odpowiednim podejściem, mówiąc szczerze. Nie, też jest zablokowana trawinka tak zwana. Okej. Nie, to w sumie chyba nie ma co więcej przedłużać. Szukałem jakichś zadań pobocznych, ale... No niestety. Wiele rzeczy raczej nie mamy. A lokacja naprawdę fascynująca. Czy tak na pierwszy rzut oka, jak właśnie zwiedzam ten dodatek, wydaje mi się, że jest za mało misji pobocznych. Znaczy w sumie mamy trzydzieści pięć na przestrzeni całej krainy, ale to już żadnej nie widzę od naprawdę dłuższej pory. Liczyłem, że coś znajdę dosyć prędko. No w sumie w podstawce nawet w jednej krainie było z sześćdziesiąt misji, w tych największych, jeżeli mnie pamięć nie myli. Mogę tak się wycofać. trzydzieści pięć, czterdzieści, trzydzieści, czterdzieści siedem było najwięcej w jednej. Czy ten dodatek to tak naprawdę jest jedna czwarta, jedna piąta może podstawki. Tak to mniej więcej wygląda. Może będą jeszcze jakieś dodatkowe nowości, których, nie wiem, nie kojarzę do końca. No zobaczymy. Tędy. A, to było fajne ulepszenie, że jestem super mocarny. Mogę wszystkie demony szybko zdewastować.
Potrzebuję więcej czasu.
Bo to jest najlepszy bonus w całej grze z pewnością. Dobra, H nie ma co więcej przedłużać, skupmy się może na głównym zadaniu.